Dzień dobry, nazywam się Viren. Namaste. Dziś będziemy zrobili bardzo prosty danie w sensie, to jest chapati, roti. Do tego jest potrzebne przede wszystkim mąkę pszenną, pełnoziarnistą i wodę. Tak? Więc zaczynamy. Więc zasada jest prosta. Mianowicie do 100 gram mąki bierzemy 50 do 55 ml wody, mililitrów wody, tak? Więc zaczynamy. Ok, pierwsza rzecz, jak masz te rzeczy, to się ich schowa. Robimy tutaj dołek. Mam tutaj koło pół kilo mąki, tak? Więc zaczynamy powoli, nie przesadzamy z wodą. A jeśli nawet i przesadzamy, to można dodać trochę więcej mąki, tak? Więc nic stresującego. Więc urabiamy tak. Tak. Na przykład w Indiach to codziennie tam kobiety robią te rzeczy. My to mamy tutaj tylko pół kilo mąki, a tam oni robią kilka kilo dziennie. Więc chapeau bas. Ok. Już jest prawie jakby razem. Tylko teraz bardzo uważnie dodajemy powolutku tą wodę. Ups. A, jeszcze jeden trik. Można zawsze tak położyć i wtedy będzie bardziej stabilnie. Już prawie jest gotowy. Zobaczcie, tu jest konsystencja taka miękka. Nie jest za miękka, nie klei się. I tego tak jeszcze z pół godziny, pół minuty wyrabiamy. I potem zostawimy go w spokoju na co najmniej 10 do 15 minut.
Dobra. To już jest gotowe. Tak zostawiamy. Bierzemy tak. I na 10 minut czekamy. Będzie gotowe. To już ciastko jest całe gotowe. Więc bierzemy małą taką kuleczkę. Tak. Obtaczamy w mące i używamy narzędzia zbrodni w większości kobiet, przynajmniej w Indiach. I zrobimy placka. Wszyscy mówią, że chapati musi być okrągły, ale mi nigdy się nie udaje to. Dajemy tak mąkę jednej strony, drugi i jeszcze raz. Gdybym ja taki zrobiłbym w domu, to dostałbym po łapach od mamy, nie? Dobra. I na patelni. Rozgrzanej patelni, of course. I po kilku sekundach zmieniamy na drugą stronę. Będziemy tak delikatnie w piec. Tutaj ogień musi być wysoki. O, taki coś. Jak widzicie te bąbelki, to wtedy zmieniamy stronę. To już jest praktycznie gotowy. Widzicie, jak pięknie? O, prawie jak UFO. Teraz uważnie. Tak, ostatni raz. Już jest gotowy. Więc to jest wersja dla osób, które nie są na dietę. Dajemy trochę masło. Delikatnie. I pokrywamy. Jest gotowy. Smacznego.